Siema!
Siema.
Dzisiaj pokażę wam z Albanii i z Grecji.
Test przekąsek.
A więc zapraszamy. Na początku weźmiemy pandę. Macie zdjęcie za nami, a więc już odpakowujemy. Jedna kulka dla pana Łukasza, jedna kulka dla pana Maxa. Taka dziwna guma.
<laughs>
Niedobra.
Nie.
Ile dasz od 1 do 10?
4.
Ja dam piątkę, bo taka guma turbo, tylko że słodsza i twardsza. Na drugi ogień pójdzie batonik truskawkowy, macie i tak zdjęcie za nami, a więc panie Łukaszu odpakowujemy. Proszę. Kawałek dla mnie, kawałek dla Łukasza. Dobra.
Może być.
Nie ma czegoś takiego w Polsce.
No nie.
Dobra. Taka czekolada z truskawką.
Od 1 do 10.
No 7 dam.
5. To jest baton Albanii.
Albanii to jest jakiś albański słodycz. I on się też rozwalił, bo to jest taki twixowaty. Masz czołg.
Nie.
Zapakowany. No to ugryzę jakoś.
Smakuje jak Twix.
Gorszy niż Twix.
Podobny.
Bardziej mączny taki. Ja dam 2 na 10.
4 na 10.
Jabłkowe pianki, a więc kolejny raz muszę otwierać. O, patrz, jak jabłkiem zapachniało. Pianka dla czołga. Pianka dla Maxa.
Nie, mi nie smakuje.
Ojej. Jakaś stara.
2 na 10.
2 na 10. Okropne. Jakieś dziwne kulki. Mamy różne smaki, a więc ja otworzę pomarańczowy. Czołgu właśnie wysypał czerwony. Bierzemy po jednym.
Ofo.
No dobra.
Ofo.
No dobra. A teraz czołg otwiera zielone.
Co?
Już zielone.
Ohydne.
Ja nie wiem, czy się nie pomyliłem i przez przypadek nie kupiłem kulek do naboi, do takich, wiecie, do pistoletu plastikowego.
Na kulki.
Niedobre. Jakiś taka princesa, tylko że albańska, więc... Ojeny, ej, podziw.
Dobrze, dobre smakowanie.
Patrzcie.
Brawo!
Ale super.
Może być.
Dobra.
6 na 10.
Ja dam 7. Myślę, że takie trochę orzecha czuć.
No.
Dobra. Testujemy sobie lejsy o smaku grilla, czyli po angielsku barbecue. Wezmę swojego.
Takie grillowe.
No.
Ale dobre, nie powiem, że złe. Takim grillem. Tak. Ile dajesz?
7 na 10.
Też tak 7 na 10. Dobre są.
Chips o smaku sera.
Takie serowe, ale takie serowe, takie Cheetosy, ale
No jaki? No.
nie, one nie są dobre.
4 na 10.
No, ja dam 3. Serowe lejsy nie są dobre. Teraz mamy lejsy o smaku cacyków. Cacyki są to tarte ogórki z jogurtem naturalnym i z przyprawami. No, takim jakimś ogórkiem od razu.
O.
Smakuje dokładnie jak cacyki.
Nie jadłem nigdy cacyków.
Zasłone. Ile dajesz?
6 na 10.
3 na 10.
Do Doritosy.
Każdy zna Doritos chyba z takich bardziej MLG moment. A my mamy Twisters. Więc wysypujemy. Ojej, ale one są czerwone.
No.
Ale dobre. Ile dajesz?
8 na 10.
Ja daję 9 na 10. Pyszne. A więc przy tych bardzo dobrych chipsach zapraszamy Was na naszą grupę Friendy Cieślaka i się z Wami żegnamy. Do następnego odcinka.
Siema.
Siema.